Cześć, witam Was na kolejnej recenzji wyrzutni Nerf. Dziś pokażę Wam Nerf N-Strike Elite Stryfe, czyli jedną z najbardziej podstawowych wyrzutni, którą powinniście mieć w swoim arsenale. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. Jest to przede wszystkim lekki i poręczny półautomat, który możecie trzymać jedną ręką, co oznacza, że biorąc drugiego Stryfe'a do ręki, podczas walki możecie celować w dwóch przeciwników, co daje Wam zdecydowaną przewagę na polu bitwy. Jeżeli chodzi o wyposażenie wyrzutni, to Stryfe posiada sześciostrzałkowy magazynek typu Clip System na strzałki Elite, dwie szyny taktyczne, jedną na dole, na przykład na uchwyt szturmowy, drugą na górze, do której możecie dołożyć celownik. Lufa z przodu wyrzutni jest tak zrobiona jak w Retaliatorze, co oznacza, że możecie dołożyć wydłużaną lufę, a z tyłu jest miejsce na odczepioną kolbę. Na dole wyrzutni oraz z przodu widzimy dwa uchwyty na pasek lub smycz. Jeżeli chodzi o zasilanie, to wyrzutnia działa na 4 baterie typu AA. Oczywiście polecam baterie alkaliczne. Jeżeli chodzi o strzelanie, to jak w większości półautomatów i automatów mamy tutaj dwa spusty. Jeden, który uzbraja wyrzutnię, a drugi, którym strzelamy. Jak widzieliście, oddane strzały były bardzo szybkie. Możemy strzelać tak szybko, jak szybko potrafimy nacisnąć spust. Stryfe jest także bardzo cichy, co w połączeniu z jego dużą precyzją, szybkością strzału oraz niezawodnością wyrzutni sprawia, że jest to bardzo dobra propozycja dla Was i bardzo groźna dla Waszych przeciwników. Wspomniałem Wam o możliwości modyfikacji. Stryfe, tak jak Retaliator, posiada ich bardzo wiele. Sami zobaczcie, jak podobne są te wyrzutnie. Oto główna część Retaliatora. Wielkość jest praktycznie taka sama. Do Stryfe'a możemy dołączyć wszystkie te dodatki co do Retaliatora. Zobaczcie sami, jak można go rozbudować. Kolba od Retaliatora. Raz. Przedłużana lufa oraz uchwyt szturmowy również od Retaliatora. Możemy zdjąć uchwyt szturmowy. Wyrzutnia bardzo dobrze się prezentuje. Możemy też podmienić magazynek. Tym razem mamy magazynek bębenkowy z Rampage'a. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda wyrzutnia bez niebieskich dodatków z samym magazynkiem Rampage'owym.
Magazynek jest pomarańczowy, więc akurat się dobrze składa kolorystycznie. Ta zmiana daje nam cały czas bardzo lekką i precyzyjną wyrzutnię, półautomatyczną z magazynkiem na 25 strzałek, czyli bardzo dużo. 4 razy więcej niż w standardowym magazynku. Ponadto możecie tutaj włożyć baterię Blaster Parts i sprawić, że podwoicie zasięg waszego Stryfe'a. I będzie ostrzelał na ponad 40 metrów. Sprawdźcie nasz filmik z testami odległości. Mało wam modyfikacji? Dołóżmy jeszcze celownik z Clear Shot. Podsumowując, jest to podstawowa wyrzutnia, świetny półautomat, który daje wam bardzo dużo możliwości modyfikacji i dalszego rozwoju z innymi wyrzutniami. Świetnie sprawdzi się w walce, jest cichy, lekki i bardzo precyzyjny. Dlatego mogę go polecić zarówno graczom, którzy dopiero zaczynają zabawę z Nerf oraz bardziej doświadczonym, którym go jeszcze brakuje. Z mojej strony to już wszystko, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Jeżeli podobał Wam się filmik i nie chcecie przegapić kolejnych, subskrybujcie nasz kanał. I pamiętajcie, że tylko u nas do każdej wyrzutni losowo dokładamy super naklejki nerfoteka.pl. Oczywiście jeżeli chcielibyście kupić Stryfe'a, to jest on dostępny w naszym sklepie, link macie w opisie. Po więcej materiałów zapraszamy na naszego bloga nerfoteka.pl, tam jest opis Stryfe'a, plus na testy zasięgów z super odległością, link macie w opisie. Pozdro i do zobaczenia. Jak widzicie, mam dzisiaj ze sobą Stryfe'a, do którego zamontowaliśmy zestaw modyfikujący Blaster Parts. Jak widzicie, są to tylko inne baterie, ale sami przekonacie się, jak daleko strzelają. Oddamy 6 strzałów i zobaczymy, jak daleko polecą nasze strzałki.